W dzisiejszym filmie, który powstał w odpowiedzi na liczne zapytania odnośnie fajnego webscrapera, pokażę Wam, jak w prosty sposób można wykorzystać Firecrawl w połączeniu z N osiem N do automatycznego pobierania dowolnych danych ze statycznych stron internetowych. Firecrawl to narzędzie, które pozwala na zamianę dowolnej strony internetowej w dane gotowe do wykorzystania przez modele językowe w zaledwie kilka sekund. Co ważne, jest to rozwiązanie open source i oferuje pięćset darmowych kredytów na start. Firecrawl oferuje kilka różnych funkcji. Scrape, proste pobieranie zawartości strony, crawl, przeszukiwanie wielu stron jednocześnie, map, mapowanie danych, Extract, nowa funkcjonalność, która pozwala na ekstrakcję konkretnych danych na podstawie promptu. W tym filmie skupimy się głównie na funkcji Extract, która jest idealna dla naszej automatyzacji. Na potrzeby tego filmu wykorzystamy stronę goodreads kropka com. I tak, wiem, co myślicie. Dlaczego angielska strona? Co z patriotyzmem? Cóż, próbowałem znaleźć wystarczająco rozbudowaną stronę z cytatami po polsku, ale większość z nich miała, powiedzmy, skromny wybór. A ja nie chcę wam pokazywać, jak ściągnąć dwa zdania ze strony i nazywać to zaawansowanym web scrapingiem. To byłoby jak pójście na ryby do kałuży. Goodreads ma za to bardzo dużo cytatów, a co więcej, po prawej stronie znajdziecie kategorie z wieloma różnymi tematami. To właśnie na tym się skupimy. Nie tylko na stronie głównej, ale też na tych wszystkich kategoriach w późniejszym scrapingu. Dzięki temu będziemy mogli zebrać naprawdę pokaźną kolekcję cytatów. Najpierw sprawdźmy, jak wygląda standardowe żądanie GET do tej strony. W N osiem N tworzymy węzeł H T T P request, wklejamy U R L i wykonujemy żądanie. Jak widać, otrzymujemy surowy H T M L, który jest trudny do odczytania dla człowieka. Cała zawartość strony jest tu obecna, ale wymaga dodatkowego przetwarzania, aby wydobyć interesujące nas informacje. Sprawdźmy to na praktycznym przykładzie. Powiedzmy, że interesują nas cytaty Bernarda Barucha. Wyszukajmy jego nazwisko w otrzymanym H T M L. Widzicie? Jego nazwisko faktycznie pojawia się w kodzie H T M L, ale jest otoczone różnymi tagami i nie jest łatwo wyodrębnić sam cytat i informacje o autorze. Musielibyśmy napisać dodatkowy kod do parsowania H T M L i wyciągania potrzebnych nam informacji, co jest pracochłonne i podatne na błędy. Teraz zobaczmy, jak działa endpoint scrape w Firecrawl. Wklejamy nasz adres U R L do cytatów. Firecrawl zwraca dane w czytelnym formacie Markdown, co jest już znacznie bardziej przystępne. Jednak nadal musielibyśmy wykorzystać model językowy, aby wyciągnąć konkretne informacje.
Extract pozwala nam nie tylko pobrać dane ze strony, ale również określić, jakie dokładnie informacje chcemy wydobyć. Co więcej, możemy użyć wildcard, czyli gwiazdkę, aby przeszukać całą domenę, a nie tylko pojedynczą stronę. Możemy na przykład pobrać cytaty ze wszystkich kategorii po prawej stronie. W Firecrawl wpisujemy prompt Extract authors and quotes from this website i podajemy nasz U R L. Generujemy parametry autora i cytatu jako stringi i klikamy Run. Firecrawl automatycznie przeszukał całą stronę, łącznie z podstronami, i wydobył pięćset siedemdziesiąt osiem cytatów wraz z ich autorami w formacie JSON. Teraz zaimplementujmy to w N osiem N, aby mieć automatyzację, którą będziemy mogli wykorzystać do wielu U R L-i, a nie tylko do jednej strony. Najpierw tworzymy nowy węzeł H T T P request. Będziemy tutaj importować komendę curl. Zamiast ręcznie konfigurować wszystkie parametry, skorzystamy z dokumentacji Firecrawl w tym celu. Przechodzimy do sekcji Extract, aby zobaczyć, jak to zrobić i skopiować nasz kod. Możemy tutaj ściągnąć dane z pojedynczej strony lub ze wszystkich stron naraz, dodając gwiazdkę na końcu U R L. Importujemy komendę curl do N osiem N, co automatycznie wypełni większość pól. Musimy teraz skonfigurować uwierzytelnianie. Możemy utworzyć nasze poświadczenie standardowo, kopiując klucz A P I i wklejając go w miejscu po bearer, ale w tym przypadku chcę Wam pokazać, jak zrobić to jednorazowo i móc wykorzystywać te dane, zamiast wpisywać je za każdym razem. W tym celu tworzymy nowe poświadczenie uwierzytelniające. Wybieramy typ uwierzytelniania generic. Wybieramy header auth jako header auth. Nazwa autoryzacja. Zapisujemy jako Firecrawl, aby łatwo było nam to odnaleźć. Wartość bearer i tutaj wklejasz swój klucz A P I. Nie musimy już wysyłać nagłówków, więc je wyłączamy. Teraz musimy dostosować sekcję body, klikamy więc expression, powiększamy i wykonujemy te kroki. Zmieniamy U R L na nasz docelowy i dodajemy na końcu gwiazdkę, co oznacza, że chcemy przeszukać całą stronę. Pamiętamy o slashu. Zmieniamy prompt na ten, który wygenerował dla nas Firecrawl w sekcji Playground.
Dostosowujemy schemat do naszych potrzeb. Przełączamy się na JSON View i musimy skopiować i wkleić całą sekcję schema z Firecrawl. Widzę, że raczej nie zadziała, bo mamy źle sformatowane dane. Pokażę Wam trik, co robić w takim przypadku. Kopiujemy sekcję schema i wklejamy do czata G P T, żeby nam naprawił formatowanie. Kopiujemy i wklejamy z powrotem całą sekcję. Teraz powinno działać. Testujemy i wszystko jest ok, otrzymujemy nasze I D, które wykorzystamy za chwilę. Po wykonaniu pierwszego żądania Firecrawl zwraca nam tylko I D zadania, ale nie zawiera jeszcze właściwych danych. Musimy wykonać drugie żądanie, aby pobrać wyniki ekstrakcji. Dokumentacja pokazuje nam dokładnie, jak to zrobić. Kopiujemy więc odpowiedni curl i wklejamy w nowym nodzie H T T P request. Zostawiamy metodę get. Pamiętamy, aby uzupełnić I D z poprzedniego węzła, tak jak jest to w dokumentacji. Wybieramy nasze credentials Firecrawl i robimy test. Po wykonaniu tego węzła otrzymujemy pełną odpowiedź z wszystkimi sześćset dwudziestoma trzema cytatami i ich autorami w formacie JSON. Właściwie to już gotowe zadanie, ale ja chcę na przykład zapisać wszystko w arkuszach Google. Tworzę więc sobie arkusz o nazwie cytaty i dwie kolumny, autora i cytat. Po otrzymaniu odpowiedzi z Firecrawl mamy wszystkie cytaty w formacie JSON. Problem polega na tym, że struktura tych danych nie jest bezpośrednio kompatybilna z Google Sheets. Dane są zagnieżdżone w obiekcie i nie można ich od razu wpisać do arkusza. Dlatego musimy je odpowiednio przekształcić przy użyciu węzła code, dawniej nazywanego function. W węźle code używamy następującego kodu JavaScript. Ten kod będzie dostępny do pobrania w opisie filmu. Przy okazji użyłem Claude do wygenerowania tego kodu. Co robi ten kod? Pobiera tablicę cytatów z odpowiedzi A P I, iteruje przez każdy cytat. Tworzy nowy obiekt z polami cytat i autor. Zwraca tablicę przekształconych danych w łatwym do skopiowania formacie. Ostatnim krokiem jest zapisanie przetworzonych danych w Google Sheets. Dodajemy węzeł Google Sheets z operacją Dodaj wiersz. Wybieramy arkusz docelowy. Mapujemy pola.
Uruchamiamy workflow. I voilà. Wszystkie sześćset dwadzieścia trzy cytaty wraz z autorami zostały automatycznie pobrane i zapisane w arkuszu Google. Jak widać, wykorzystanie Firecrawl z N osiem N pozwala na bardzo szybkie i efektywne pobieranie danych ze stron internetowych. W naszym przypadku pobranie sześciuset dwudziestu trzech elementów kosztowało jedynie osiemdziesiąt dwa kredyty z pięciuset dostępnych na start. Co ważne, dzięki tej automatyzacji możemy w prosty sposób zbierać dane z wielu stron jednocześnie, bez konieczności ręcznego kopiowania czy skomplikowanego skrejpowania. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Przypominam, że kod używany w węźle Code jest dostępny do pobrania w opisie filmu. Dodatkowo prowadzę newsletter z nowinkami ze świata A I, na który serdecznie zapraszam, link znajdziecie w opisie. Pracuję również nad tworzeniem najlepszego kursu o agentach A I, który będzie skupiał się nie na wiedzy teoretycznej, ale na samych praktycznych przykładach, jak tworzyć własnych agentów A I. Progres będę pokazywał dla osób na liście mailingowej wraz z przewidywanymi bonusami. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.